Ej, macie tej kolki jeszcze? Cześć, dzień dobry, z tej strony Paweł, witam Was bardzo serdecznie po tym dość specyficznym wstępie w kolejnym odcinku, tym razem prowadzonym już z mojej piwnico kuchni. Parę początkowych sekund pewnie Wam powiedziało, co dzisiaj tutaj się będzie kroić, a właściwie co dzisiaj będzie się warzyć. Będzie to brzeczka na piwo, które mam nadzieję, że okaże się panaceum na obecne problemy związane z podatkiem cukrowym, albo chociażby z sytuacją, że przychodzi do Was pan Marcin Najman i Wam całą kolkę wypija. Ale do rzeczy. Nawiążemy dzisiaj do popularnego amerykańskiego napoju, który powstał pod koniec lat, który powstał pod koniec dziewiętnastego wieku, a który składał się z koki i coli, jak sama nazwa wskazuje. I my, słuchajcie, dzisiaj do tego nawiążemy, a tak naprawdę to nawiążemy do piwa polskiego, które nazywane jest często polską Coca-Colą. Jest to oczywiście Fortuna Czarne z browaru Fortuna spod Wrześni. Także dzisiaj będziemy robić ciemne, słodkie, z posmakami coli i karmelu piwko. Ja zakasam rękawy, a właściwie zakasam, gdybym miał, bierzemy się za robotę. Przed chwilą wlałem wodę do garnka, ale przyda ona mi się dopiero za jakieś dwadzieścia trzydzieści minut, kiedy osiągnie temperaturę siedemdziesięciu pięciu stopni Celsjusza. A my przejdźmy do tego, o czym wspomniałem na początku, czyli do naszego pierwowzoru, do piwa, które tak naprawdę chcę sklonować, czyli Fortuny Czarne, o której producent pisze. Barwa niemal czarna, po nalaniu do pokala tworzy kremową, gęstą pianę, spod której uwalnia się niepowtarzalny słodowo-karmelowy aromat z nutą orzeszków drzewa kola. Smak to połączenie delikatnie gorzkiego, rzemieślniczo palonego słodu zrównoważonego dawką słodyczy. Ciemne piwo o złożonym smaku, zaskakująco orzeźwiające. I producent niestety nie podaje dokładnego składu, natomiast podane są parametry: alkohol pięć przecinek osiem procent objętościowo, co gdzieś znalazłem informację, mm, powstaje po fermentacji brzeczki dwanaście przecinek dwa B L G. Także do czegoś takiego będę nawiązywał. Oczywiście, tak jak wspomniałem, Fortuna Czarne to piwo ciemne, dosładzane, aromatyzowane, mało mające związku z czymś, co jest naturalne, chociaż tutaj producent pisze starannie dobranych naturalnych surowców. Tak nie do końca jest. Natomiast ja w swojej wersji chciałem postawić na prosty zasyp, osiemdziesiąt procent słodu jęczmiennego pilzeńskiego, który będzie stanowił taką bazę, która nie wniesie za dużo, ale po prostu będzie źródłem cukrów, które nam tutaj pofermentują. A dziesięć procent słodu karmelowego sześćset E B C, który wniesie nam na pewno dużo słodyczy, dużo, mam nadzieję, że nie za ciężkiej karmelowości.
pięć procent słodu Carafa Special trzy, który będzie wrzucony bardzo, bardzo późno, więc mam nadzieję, że da głównie kolor i delikatne, bardzo delikatne nuty czekoladowe, których nie chciałbym tak naprawdę tutaj za dużo. No i takim nie do końca naturalnym dodatkiem będzie tutaj to, o czym wcześniej mówiłem, że jest kokainą. Oczywiście nie. Jest to maltodekstryna, no czyli cukry niefermentowalne, które mam nadzieję, że dadzą fajną pełnię. Raczej słodycz nie, ale tak jak wspomniałem, niby robię klona, ale nie chciałbym tak naprawdę mieć super przesłodzonego piwa. Aby piwo miało też troszeczkę więcej wspólnego z kolą, użyję dzisiaj do zacierania nie kwasu mlekowego, który stosuję normalnie, ale kwasu fosforowego, którego w coli jest przecież sporo. Jeśli chodzi o chmielenie, będzie ono również bardzo proste. Wrzucę tylko chmiel na goryczkę. Będzie to chmiel Marynka wrzucony na sześćdziesiąt minut, który w gotowym piwie powinien dać goryczkę na poziomie piętnaście siedemnaście I B U, taką, żeby tylko zrównoważyła nam tę słodycz resztkową, która zostanie po fermentacji. Natomiast jeśli chodzi właśnie o fermentację, to nie skorzystam dzisiaj z drożdży lagerowych, bo po prawdzie szkoda mi po prostu lodówki na dwadzieścia pięć litrów, bo tyle robimy tego piwa. Tylko skorzystam z kwejków, które dają bardzo podobny profil co drożdże lagerowe podobno. Będą to kwejki Lutra, które dostałem od Marcina. Polecam jego browar, będzie w, gdzieś tutaj się pojawi i będzie też na pewno w opisie. Ale jeśli chodzi o fermentację, też tutaj chciałbym e, wspomnieć, co na nią chciałem wrzucić, a co koniec końców wrzucę. Myślałem o wielu dodatkach, które mogłyby fajnie zbudować ten efekt kolowości. Przede wszystkim tutaj miałem na myśli cukry i też jak robiłem research, to wiele ciekawych, mniej lub bardziej informacji można było znaleźć. Sporo ludzi do takich właśnie dosładzanych piw a la Fortuna Czarne, czy właśnie jakichś babskich, ciemnych piwach, tutaj cytuję, ja nie, nie chcę brnąć w te stereotypy, e, pisało, że wrzuca jakieś cukry fer-, niefermentowalne, czyli ksylitol, erytrytol. Ja próbowałem u siebie w domu takie piwa robić i nie jestem do końca zadowolony z efektów. Ja mimo wszystko w swojej drodze myślałem o użyciu cukrów, ale takich, które przefermentują, jednocześnie wnios-, wnosząc jakieś fajne nuty lekko palone, lekko karmelowe. I tu miałem na myśli przede wszystkim melasę, miałem na myśli stworzenie syropu cukrowego jak do piw belgijskich, które uważam, że fajne naprawdę nuty śliwkowe, ro-, rodzynkowe mogą wnieść. Natomiast koniec końców z tego zrezygnowałem. Myślałem również o takich półśrodkach, czyli cukrze trz-, trzcinowym Demerara na przykład, albo o cukrze brązowym. Natomiast na razie, słuchajcie, poprzestałbym na tym, co jest i liczył na to, że samo, samo to, w jaki sposób będę zacierał i to, że używam jednak maltodekstryny, zbuduje nam tutaj bardzo, bardzo fajny efekt. Natomiast do podbicia samego tego, co da nam cukier, oczywiście użyję coli, czyli orzeszków kola tak naprawdę, nigeryjskich orzeszków. Mam ich sto gramów, no i one powinny nam tutaj na pewno podbić ten efekt kolowości. Jeśli tak nie będzie, bo zakładam coś takiego, że jednak na dwadzieścia pięć litrów to te sto gramów to może być tyle co nic, to chciałem użyć kardamonu, który podobno, bo nigdy go nie stosowałem w swoim piwowarstwie, też daje bardzo fajny efekt a la cola. Jeśli coś w tym filmie jest dla Ciebie już w tej chwili w jakiś sposób niezrozumiałe lub boisz się, że kolejne minuty mogą przynieść takie informacje, no, które nie do końca cokolwiek będą Ci mówić, to zachęcam bardzo serdecznie do zerknięcia na film, który nagrałem tydzień temu. Jeśli masz jakieś pytania, to też oczywiście pisz w komentarzu. Woda podgrzana została już do siedemdziesięciu pięciu stopni Celsjusza, ale ja chyba nie powiedziałem, jak i dlaczego będziemy prowadzić zacieranie. Temperatura, od której zaczęliśmy, jest nieprzypadkowa, bo chciałem, żeby po wrzuceniu słodu powstała mieszanina, która będzie miała temperaturę siedemdziesięciu stopni Celsjusza, co sprawi, że będą działać wtedy głównie enzymy alfa-amylazy, które będą rozkładać skrobie także na cukry, które są niefermentowalne, czyli na różne dekstryny. I to jest tutaj nasz cel, bo chcemy przecież piwo słodkie. Także w ten sposób zaczynamy to zacieranie i będziemy je w tych siedemdziesięciu stopniach prowadzić, czyli co jakiś czas będę po prostu podgrzewał ten zacier przez sześćdziesiąt minut, kiedy zrobię próbę jodową. Jeśli będzie wszystko ok, a musi być ok, to zrobimy wygrzew i przejdziemy do filtracji. Także przechodzimy do wsypywania słodów, których jest całkiem sporo. Oczywiście bez słodów ciemnych, które dopiero na filtracji, dopiero przed filtracją dorzucimy do całego zacieru. Słody już są wsypane, ja oczywiście kontroluję, czy ta temperatura nie jest niższa niż ta, którą chcemy mieć, czyli siedemdziesiąt stopni. Jeśli tak, to oczywiście podgrzejemy. Natomiast co istotne, zacieranie powinno odbywać się przy P H od pięć przecinek cztery do pięć przecinek osiem. No i ja dzisiaj, w przeciwieństwie do poprzedniego filmiku, do którego wciąż Was odsyłam, jeśli go jeszcze nie widzieliście, e, chciałbym skontrolować ten poziom P H. Jeśli będzie za niski, to dodamy do zacieru czegoś, co przy coli też jest stosowane, czyli kwasu fosforowego, który zbije nam P H do odpowiedniego poziomu. Leciutko, słuchajcie, musimy dogrzać ten zacier. Temperatura jednak nie ustabilizowała się na siedemdziesięciu. No trzeba na to uważać. Trzeba na to uważać, jednak pamiętajmy, że garnek jest cały czas otwarty i lekko może się zmniejszać temperatura. I pomiar pokazuje pięć P H, co po dodaniu zero przecinek trzy daje nam całkiem fajne parametry, czyli wychodzi na to, że w zasypie, gdzie jest dużo tych słodów karmelowych, w zasadzie nie muszę już nic modyfikować, żeby P H zacierania było prawidłowe.
Słód już od czterdziestu minut przebywa sobie w temperaturze siedemdziesięciu stopni Celsjusza. Pewnie już jest zatarty, ale dajmy mu jeszcze chwileczkę. W tym czasie mogę się przemieścić do swojego koreańskiego przyjaciela, możecie go poznać. To jest pasteryzator do słoików, czy też kociołek z Lidla, różne nazwy funkcjonują co do tego urządzenia. W każdym razie u mnie służy ono do podgrzewania wody do temperatury siedemdziesięciu ośmiu stopni Celsjusza, czyli do temperatur wysładzania i jest to naprawdę cholernie wygodna rzecz. Właśnie wlałem dwadzieścia litrów wody do wysładzania do naszego garnka, ciut więcej niż wyliczył kalkulator, on sugerował około dziewiętnastu litrów, natomiast ja zawsze wolę mieć mały zapas. Tę wodę oczywiście zaraz skorygujemy, tak żeby miała pH takie jak ta woda, która była przy zacieraniu, czyli około pięć i pół pH. To sprawi, że z naszego słodu nie będzie się wypłukiwał żaden syf, nie będą wychodziły żadne taniczne posmaki w gotowym piwie. Minęła już godzina do rozpoczęcia zacierania, zmieniła się też trochę sceneria, co pewnie możecie zobaczyć. Już mamy tutaj filtrator, już parę innych bibelotów przyniosłem, parę rzeczy wyniosłem, także możemy zacząć brać się już za wygrzew, czyli do siedemdziesięciu sześciu stopni podgrzewamy teraz to piwo. Po podgrzaniu dajemy mu pięć minut, no i następnie przerzucamy na filtrację. Dobra, tak jak mówiłem, troszeczkę będziemy musieli dodać kwasu fosforowego i lecimy z nim. Około pięć mililitrów, no tutaj faktycznie nie bawię się w aptekarza i nie było to pewnie idealnie pięć mililitrów. Poczekamy chwilę, aż to się podgrzeje i wymiesza. Natomiast to już jest dobry moment, żeby przerzucić zawartość gara do filtratora i będziemy mogli w końcu za jakieś dwadzieścia minut przystąpić do filtracji. Ale właśnie, zanim co zrobimy, oczywiście trzeba pamiętać o jednym słodzie, który nie trafił do garnka, a który miałby zostać przed filtracją dorzucony. Szczerze Wam się przyznam, że gdyby nie to, że wiadro jest plastikowe, to prawdopodobnie bym go w tym piwie już nie miał. Także wrzucamy jeszcze ten słód. On nam nieznacznie na pewno zmniejszy temperaturę tego, co, tej, tego, co mamy w garnku. Natomiast myślę, że nie będzie to żadnym problemem przy filtracji. Nie będę już tego dodatkowo podgrzewał. Także mieszamy to, tak jak mówiłem, słód Carafa trzy Special, czyli nie wiem, czy o tym wspomniałem, słód bez łuski, która mogłaby jakąś tam ostrość wprowadzić. No nie da nam raczej takich chamsko palonych posmaków. Mam nadzieję, że na czekoladzie i to lekkiej czekoladzie, takiej szwarcbirowej czy, czy obecnej w, w tmawę się skończy.
No i cały garnek przerzucony. Powiem Wam szczerze, że trochę czuję się, jakbym robił jakiegoś trochę bardziej karmelowego dry stouta, a nie fortunkę czarne. Bo naprawdę barwa jest no nieprzejrzyście czarna. Pomimo, że gdzieś tam z kalkulatora nie miało aż tak ciemno być, ale to fajnie. Powiem Wam szczerze, że receptura oczywiście nie jest w ciemno, ale nie obrażę się, jeśli wyjdzie z tego jakiś taki bieda staucik. Czemu nie? Nie nagrało się to z dźwiękiem, ale wierzcie mi na słowo, pomiar e, wyszedł na pięć przecinek pięć, co po gdzieś tam poprawkach temperaturowych e, oznacza, że woda do wysładzania ma około pięć przecinek siedem pH. Zostaje przy tym, taką będziemy właśnie wysładzać nasze piwo. Możemy, słuchajcie, przejść w końcu do filtracji. Jak widać, ułożyło się to doskonale. No dobra, przesadzam, trochę tutaj paprochów, trochę ziarna wisi gdzieś tutaj na powierzchni. Natomiast samo złoże filtracyjne wygląda naprawdę ślicznie. Możemy przejść do odebrania pierwszych dwóch, trzech litrów nieklarownej brzeczki. Powiem Wam, że ślicznie to wygląda, ale nie pachnie żadną kawą, także jestem naprawdę zadowolony. Bardziej jest jakiś taki karmel, delikatne nuty czekoladowe, także jestem dobrej myśli, że tej kawowości za dużo nam nie przejdzie do piwa. Ok, mamy odebrane, także biorę wężyk i już resztę robimy wężykiem. Tak to się prezentuje dokładnie. Całkiem nieźle, słuchajcie, chyba słychać, że ta brzeczka już tam się prawie gotuje, buzuje, trzęsie nam tą pokrywką. No bo naprawdę, tym sposobem jak sobie stopniowo przelewamy piwo, no to ona dość szybko dojdzie do, do wrzenia. Także dużo czasu możemy zaoszczędzić. Oczywiście zaraz bierzemy w rękę refraktometr, a no i sprawdzamy, ile tam B L G jest, no i wrzucamy chmiel. Tego chmielu nie będzie dużo, no ale jednak trzeba nachmielić, żeby tu totalny słodziak nie wyszedł i żeby nam się nie zakaziło piwo też. Coraz więcej alkoholu w moich żyłach. Niestety bardzo zdradliwy jest ten quadrupel i dam sobie na razie z nim spokój. Na szczęście coraz więcej też brzeczki w garnku i w naszym wiadrze, do którego w tej chwili już się wysładza piwo. Także już niebawem myślę, że zacznie się to wszystko gotować. Sprawdzimy sobie wówczas, jaki mamy poziom cukru w brzeczce. No i stosownie nachmielimy. Myślę, że naprawdę udana warka to będzie. Filtracja póki co idzie jak żyleta, bez żadnych problemów.
Pięknie. Najgorszy, najbardziej niepewny w moim odczuciu w piwowarstwie domowym etap e, warzenia już za nami. Filtracja naprawdę potrafi przysporzyć problemów. Jeśli nie mieliście jeszcze z tym tak złych doświadczeń, no to zazdroszczę trochę. E, no i co? Czekamy parę minut. Po tych paru minutach odsłaniamy pokrywkę. No i będziemy czekać, obserwować, aż się zagotuje. Wówczas zmierzymy refraktometrem, jaki jest poziom gęstości cukru w tej brzeczce już. No i sypniemy tyle chmielu, ile trzeba. Brzeczka w garnku już nam zaczęła wrzeć, więc jest to bardzo dobry moment na to, żeby zmierzyć, jakie to mamy B L G. Równe dziesięć B L G. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze. Szczerze wam powiem, że byłem pewien, że tego w ogóle nie będzie widać. A tutaj, kurczę, chyba wyraźniej widzę, powiem wam na podglądzie, niż widziałem pod światło. Także jest dziesięć B L G, nie okłamałem was. No ale oczywiście zrobimy sobie ten pomiar ponownie mm, balingomierzem. Także standardowo, przy czym pamiętać należy, że wówczas próbka musi być schłodzona, pomiary balingomierzem robimy w temperaturze pokojowej. Po co w ogóle ten pomiar zrobiłem? No po to, żeby wiedzieć, jakie mamy, jaką mamy gęstość przed gotowaniem. No i ewentualnie, żeby zredukować ilość maltodekstryny, którą będziemy wsypywać do garnka, gdzieś tak w połowie gotowania. No ale teraz już na pewno możemy, słuchajcie, wsypać marynkę. Obiektyw już zaparował, ale jeszcze powiem tylko jedną kwestię, że zerknąłem sobie, ile mieliśmy mieć B L G przed gotowaniem, nie licząc tej maltodekstryny, która została ujęta w obliczeniach. No i faktycznie wychodzi dziesięć B L G, więc zakładana wydajność została osiągnięta jak najbardziej, co oznacza, że to tyle, ile chmielu sobie wyliczyłem przed gotowaniem, przed, przed warzeniem, też używam, czyli trzydzieści gramów marynki, które da nam siedemnaście I B U, właśnie zaraz wyląduje w garnku, a ja włączam ten nieco głośny, co przez moment da Wam usłyszeć, wentylator, przez który myślę, że nie było mnie w ogóle słychać. No i biorę się za gotowanie już na pełnej i w trakcie tego gotowania oczywiście zdezynfekuję sobie co trzeba, przygotuję sobie wszystkie wężyki i skarpety do filtracji, tak żeby już mieć to gotowe. Zaraz znowu wszystko nam tutaj się zaparuje, natomiast jest to dobry moment, żeby wrzucić maltodekstrynę i wrzucić chłodnicę do brzeczki. Natomiast zanim do tego przejdę, to chciałem Wam powiedzieć, jak wyszedł pomiar poziomu gęstości brzeczki już balingomierzem i powiem Wam, że wyszedł on ciekawie, bo wyszedł wyższy niż refraktometrem, bo na tym słupku, to zaraz zobaczycie, widać prawie jedenaście B L G. Czyli tym bardziej nie będę zwiększał ilości maltodekstryny, którą tutaj wrzucę. Zresztą nie wiem, czy tym co jest. Bardzo możliwe, że minimalnie bardziej ekstraktywną brzeczkę otrzymamy. I powiem Wam też o jednej jeszcze rzeczy, O jednym składniku naszego piwa, naszej brzeczki. Jest nim to, są to płatki drożdżowe, nieaktywne i to nam będzie, słuchajcie, służyć jako pożywka dla drożdży. Dostarczymy tym samym aminokwasów, kwasów tłuszczowych, a witamin różnych, które po prostu wspomogą pracę drożdży na starcie, a także w trakcie fermentacji. Suplementacja w przypadku kwejków, czyli tych norweskich drożdży, jest o tyle ważna, że nie są one przystosowane w sposób naturalny do fermentowania tak niskich balingów. Zatem te płatki drożdżowe powinny jak najbardziej na plus wpłynąć, jeśli chodzi o jakość, szybkość naszej fermentacji. czterysta pięćdziesiąt gramów maltodekstryny już wrzucone zostało do garnka. Chłodnica również w garnku już jest, także się tutaj sterylizuje. Pozostało nam wrzucenie, ale to zrobię pięć minut przed końcem gotowania właśnie tego ekstraktu drożdżowego, tych płatków drożdżowych, których wrzucę dwa gramy, czyli to będzie około łyżka. Także to nam pozostało, a w międzyczasie biorę się, jak pewnie już słyszycie, jak widzieliście przed chwilą, za czajnik, co oznacza, że rozpoczynamy dezynfekcję. Okej, ale się, słuchajcie, cisza zrobiła. Wyłączyłem właśnie gotowanie i to jest czas na start chłodnicy. Okno też pozamykam, żeby nam nic nie wpadło. Co prawda jest zima, więc żadne tam sensowniejsze żyjątka pewnie nie żyją w powietrzu, natomiast mimo wszystko nie chcę tam, żeby jakieś paprochy, e, poleciały. Więc co? Włączam po prostu chłodzenie. Jedną rzecz robimy jeszcze teraz, wrzucamy ten termometr, żeby wiedzieć, jaką temperaturę aktualnie mamy w tej chłodzącej się brzeczce. Jej jest dość dużo, natomiast myślę, że pół godzinki, nawet mniej, dwadzieścia minut i zjedziemy z tą temperaturą do trzydziestu stopni, bo w takiej temperaturze będziemy zadawać drożdże. Pamiętajmy, że są kwejki i to po prostu wystarczy. A nawet nie tyle, co wystarczy, co drożdże po prostu będą się czuły lepiej startując od tych trzydziestu stopni Celsjusza. Ja nie będę musiał też ich jakoś tam szczególnie później dogrzewać, bo kiedy wystartują, to jak fermentacja się rozhula, to już raczej prędko poniżej trzydziestu stopni nie spadnie, tym bardziej, że co zobaczycie w praktyce, będę sobie dogrzewał wiadro podczas fermentacji w dość dziwny sposób, bo chyba mało ludzi takie coś stosuje, zazwyczaj stosuje się pasy grzewcze, natomiast działające jak najbardziej. Temperatura w garnku po jakichś pięciu, może siedmiu minutach osiągnęła pięćdziesiąt stopni Celsjusza, natomiast jeszcze dłuższą chwilę będziemy musieli poczekać, aż to się dochłodzi, więc spokojnie możemy sobie podtrzymać ten termometr w środku Co jakiś czas oczywiście zerkając, czy już jesteśmy blisko tych trzydziestu stopni Celsjusza. W tej chwili nie dzieje się nic ważnego, na co musielibyśmy zwracać szczególną uwagę albo ruszyć przy tym rękoma, więc wykorzystam ten moment na pokazanie wam, w jakim stanie w tej chwili są drożdże, które zadam do piwa. Jak widzicie, w zwykłym słoiku zrobiłem sobie starter z drożdży Lutra Kveik, które dostałem w formie suszonej. Gdzieś tutaj powinniście widzieć w tej chwili fotki, jak to wyglądało. No i ten starter sobie od dwóch dni po prostu w temperaturze pokojowej działał. No i w tej chwili, jak widać, mamy dość bujną pianę. Nie wygląda to może najpiękniej z tą gumką nasuniętą, natomiast jestem pewien, że w super świetnej formie one tutaj będą. Zadam, myślę, cały ten starterek. Jest to zaledwie litrowy słoik, natomiast w zupełności to wystarczy do przefermentowania nam tego piwa. Oczywiście wcześniej sobie spróbuję, w jakim stanie jest ta brzeczka, która tutaj fermentowała, bo to jest bardzo, bardzo ważne, żeby nie zadać sobie przypadkowo jakiegoś zakażonego startera do piwa. Ale farciarz ze mnie. Brzeczka w tej chwili ma trzydzieści pięć stopni Celsjusza, także lada moment powinna już być dochłodzona do tych wspomnianych trzydziestu stopni. Wówczas ją sobie przelejemy i zadamy drożdże. Pomieszałem sobie chwilę i brzeczka, tak jak wspomniałem, dochłodziła się już do wspomnianych trzydziestu stopni Celsjusza i to jest dobry moment, żeby wyciągnąć chłodnicę. No i dobra, mamy tutaj ten klips do mocowania węża. No i nasza druga rzecz, czyli pończocha. No i wężyk, z którego oczywiście wylewamy cały roztwór nadwęglanu sodu. No i zaciągamy klasycznie, czyli ustami. Pozostały dwie rzeczy, czyli napowietrzenie brzeczki, które dzisiaj sobie zrobię z pomocą blendera. A co? Nie tak jak ostatnio siłą własnych rąk. No i zostało nam zadanie drożdży. Także to było finito i będziemy przynosić fermentor i tam Wam pokażę, w jaki sposób będą fermentowały sobie te kwejki. No i cóż, bierzemy się za to napowietrzanie. Przez kilka minut po prostu będziemy ubijać pianę, tym samym napowietrzając naszą brzeczkę. No i cóż, mamy po robocie. Czapa tej piany tak gęsta, że można by jeść ją łyżką, jest tak duża, że zaraz nam wylezie z tego fermentora. Nadszedł czas na wielki moment, czyli zadawanie drożdży. Za jakieś dwie godziny w tym fermentorze pewnie już będzie działa się magia. Natomiast ja jeszcze muszę się upewnić, czy te drożdże, które miałem tutaj w tym starterze, czy to na pewno drożdże Lutra Kveik.
Nie czuję ani tu, ani tu nic niefajnego, także te drożdże już za chwilę zabiorą się za robotę w moim klonie Fortunki Czarnej. No i to tyle, jeśli chodzi o warzenie tego piwa. Mam nadzieję, że przedstawiłem Wam w fajny sposób moją koncepcję na klon Fortuny Czarne, że coś takiego kolopodobnego sami bylibyście w stanie teraz stworzyć w domu. Natomiast co mi jeszcze pozostało do zrobienia z tym piwem? Oczywiście tak w krótkim czasie to otworzyć klapę tego fermentora, która czuję, że już zaraz yy, może być bardzo mocno wybruszona, bo widzieliście, jak te kwejki jeszcze na tym starterze tam pracowały. Po czym przenieść yy, ten fermentor muszę do temperatury pokojowej, w której będą fermentować nie w temperaturze pokojowej, tylko w trzydziestu do trzydziestu pięciu stopniach Celsjusza, gdyż wrzucę je do tego garnka, który będzie wypełniony wodą. Oczywiście muszę go najpierw umyć, żeby nie było. Wrzucę go do tego garnka, który będzie wypełniony wodą i do którego trafi też e, grzałka akwarystyczna, którą mogę sobie ustawić na trzydzieści dwa stopnie Celsjusza. No i w taki sposób przez dwa trzy tygodnie, ile dokładnie tego nikt nie wie, tylko drożdże wiedzą, trzeba im dać po prostu czas na dobrą fermentację. Będzie to sobie stało i czekało na kolejną kontrolę. A jeśli piwo już będzie gotowe, e, jeśli, jeśli wszystkie cukry będą przefermentowane, to wrzucę do niego, tak jak wspominałem, orzeszki kola, być może także kardamon. No i jak już tak bardzo, bardzo finalnie gotowe wszystko to będzie, nie będzie potrzebowało żadnych już dodatkowych przypraw czy kombinacji, to chciałbym to piwo zakegować w dwóch wersjach. W jednej wersji bezalkoholowej, albo bardziej niskoalkoholowej, może tak będąc precyzyjnym, a i w drugiej wersji oczywiście alkoholowej. Także zachęcam do sprawdzania dalej filmów z historią tego piwa. Ja Wam dziękuję bardzo za uwagę i życzę Wam miłego weekendu. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć!